Elo mordeczki i mordasy, w dzisiejszym poradniku do Pixelmonów omówię dokładnie, czym są typy Pokemonów, jak działają przewagi typów oraz jak stosować tą wiedzę w praktyce. Ale najpierw intro. Yo! W Pixelmonach klasyfikujemy Pokemony i ich ataki za pomocą typów, których spotkać możemy aż osiemnaście, a są to typy: robaczy, mroczny, smoczy, elektryczny, wróżkowy, walczący, ognisty, latający, nawiedzony, trawiasty, ziemny, lodowy, normalny, trujący, psychiczny, kamienny, stalowy, wodny. Więc teraz pewnie zastanawiacie się, po co wam to wszystko wiedzieć. Ano po to, że zależnie od typów Pokemona oraz ruchu, dany ruch może zadawać różne ilości obrażeń. Na przykład, powiedzmy, że posiadamy Charmandera i decydujemy się zaatakować Piplupa. W tym zestawieniu nasz Pokemon typu ognistego otrzymywałby trzy razy większe obrażenia od ataków wodnych rzuconych przez Piplupa. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, według STAB, Same Type Attack Bonus, ataki rzucone przez Pokemona tego samego typu co atak zadają obrażenia zwiększone o jeden kropka pięć. A po drugie, ruchy typu wodnego zadają dwukrotnie zwiększone obrażenia Pokemonom typu ognistego, czyli jeden kropka pięć razy dwa równa się trzy. Weźmy teraz cięższy przykład. Powiedzmy, że mamy Turtonatora, czyli Pokemona typu ognistego oraz smoczego, a naszym przeciwnikiem jest ponownie Piplup, Pokemon wodny. W tej sytuacji Piplup znów dostaje zwiększone obrażenia przeciw Pokemonowi ognistemu, ale tym razem nasz Pokemon ma również typ smoczy, który otrzymuje tylko połowę obrażeń od ataków wodnych. W takiej sytuacji mnożymy dwa przez połowę, co daje nam jeden. Teraz pozostaje nam tylko uwzględnienie STAB. Podsumowywując, jeden razy jeden i pół daje nam jeden i pół. Oczywiście nikt nie spodziewa się, że będziecie znać wszystkie wartości, który typ któremu ile zadaje. Dlatego Pixelmon Reforged przygotowało taką ściągę. Po lewej stronie mamy typ atakującego, a u góry broniącego się Pokemona. To już wszystko, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć o typach Pokemonów. Jeśli odcinek się wam spodobał i chcecie więcej podobnych poradników, to możecie zostawić lajka i subika poniżej. Cześć i czołem!